Biskup męczennik i jeden z głównych patronów Polski, święty Stanisław to postać dobrze znana katolikom. Szczątki duchownego zamordowanego w tysiąc siedemdziesiątym dziewiątym roku z rozkazu króla Bolesława Śmiałego spoczęły w katedrze na Wzgórzu Wawelskim. Teraz relikwie świętego przywędrowały do naszego powiatu, a dokładnie do parafii w Pustkowie-Osiedlu.
I był taki pomysł właśnie, żeby poprosić arcybiskupa Jędraszewskiego, żeby nie podzielił się właśnie relikwiami świętego Stanisława, biskupa męczennika, które spoczywają na Wawelu, w katedrze wawelskiej, tu z tym naszą świątynią, bo tradycja mówi, że akurat przez te tereny kiedyś według tradycji święty Stanisław przechodził. To jest kawałeczek kości świętego Stanisława, z jego kości, które były znalezione w tym sarkofagu. Otrzymaliśmy to w sobotę mijającą, razem z delegacją parafii byliśmy, odebraliśmy i ksiądz prałat nam przekazał te po to, żeby ten kult czy i cześć dla świętego Stanisława wzrastał tu na tych terenach.
Relikwie zostały odebrane przy konfesji świętego Stanisława, nazywanej Ołtarzem Ojczyzny, podczas uroczystej mszy świętej w katedrze na Wawelu. Pustków Osiedle jest drugą po rodzinnym Szczepanowie parafią w diecezji tarnowskiej, która posiada relikwie patrona Polski.